Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Agnieszka Dembińska i mam przyjemność zaprosić Państwa na moją konferencję Praktyczne aspekty magazynowania oraz pracy z materiałami niebezpiecznymi, która odbędzie się 16-17 kwietnia w Zielonce koło Warszawy. W związku z tym, iż jednym z głównych patronów mojej konferencji jest firma TopSerw, pozwoliłam sobie na dzisiejsze spotkanie zaprosić przedstawiciela firmy Mariusza Jędorowskiego, który to jest jednym z prelegentów podczas konferencji. Witam Cię bardzo serdecznie, Mariusz. Chciałabym, żebyś powiedział nam coś więcej na swój temat oraz na temat tego, czym zajmuje się w ogóle firma TopSerw.
Dzień dobry, Agnieszko, dziękuję za zaproszenie. Firma TopSerw, jak zapewne wiesz, ale nie wszyscy słuchacze i widzowie pamiętają, jest polską firmą, która od ponad 27 lat dostarcza kompleksowe rozwiązania w zakresie bezpieczeństwa pracy, ochrony środowiska, jak również ochrony życia dla zakładów produkcyjnych. Staramy się dostarczać rozwiązania, które pomogą w pracy, jak również będą odpowiednio dostosowane do wymagań nie tylko pod względem teoretycznym, gdzie stawiają takie wymagania przepisy, ale również praktycznym. Stąd też teoria, praktyka i połączenie odpowiedniej jakości to jest atut TopSerwu od ponad 27 lat.
Wiem, że oferta firmy TopSerw jest bardzo szeroka w kwestii magazynowania materiałów niebezpiecznych i pracy z materiałami niebezpiecznymi, ale Ty na temat swojej prelekcji wybrałeś baterie, magazynowanie baterii i akumulatorów. Dlaczego?
Zgadza się. Nasze doświadczenia to nie tylko kwestie związane z podstawowymi produktami, takimi jak magazyny chemiczne, magazyny ognioodporne, kwestie bezpieczeństwa pracy z takimi substancjami niebezpiecznymi, czyli natryski bezpieczeństwa, oczomyjki i cała rzesza dodatkowych materiałów, ale w ostatnich czasach pojawia się dodatkowy punkt na mapie niebezpieczeństw potencjalnych w zakładach, czyli baterie litowe, czyli urządzenia, które posiadają zmagazynowaną bardzo dużą ilość energii. A niestety na chwilę obecną nie posiadamy jeszcze stricte przepisów, które dokładnie by operowały tymi zabezpieczeniami, czy też wymaganiami w zakresie pracy z takimi rozwiązaniami. W dniu dzisiejszym chciałbym się podzielić, jak również podczas konferencji, doświadczeniami nie tylko teoretycznymi, ale również praktycznymi, które są stosowane na całym świecie w tym zakresie.
Ja myślę, że wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, że kwestia stosowania akumulatorów w życiu codziennym to już jest coś, co z nami jest od wielu, wielu lat. Nawet to, że mówimy czy rozmawiamy przez telefony komórkowe, w których są te baterie, czy też hulajnogi, czy rowery bardzo popularne ostatnio zaczynają być elektryczne też. Przez kwestię aut i problemów związanych właśnie też z tymi autami, tak, bo nie są prawidłowo serwisowane, czy też przechowywane, tak, w naszych garażach, garażowane, tak, przepraszam, zapomniałam właśnie tego słowa. Chciałabym zapytać, czy podczas konferencji będziesz skupiał się głównie na temacie magazynowania tych baterii właśnie dla osób prywatnych, czy jednak w firmach? Jak to wygląda?
Myślę, że przede wszystkim powinniśmy się skupić na zakładach produkcyjnych. Z czego to wynika? Otóż środowisko pracy, jakim jest zakład, jest to środowisko chronione o szczególnym stopniu ochrony pracowników, ochrony infrastruktury. Wszelkie zdarzenia, które tam się pojawiają, mają wpływ na osoby tam pracujące i są również za to odpowiedzialne osoby, czy też instytucje. Więc musimy przedsięwziąć odpowiednie środki, uświadomić ludzi o potencjalnych zagrożeniach, o możliwościach ich zapobiegania, wdrożeniu odpowiednich procedur, tak aby to środowisko pracy było dla wszystkich bezpieczne. My tam jesteśmy przez kilka godzin, natomiast żyjemy poza zakładem pracy i tutaj musimy pamiętać o tym, jakie zagrożenia na nas czyhają w odpowiednich miejscach.
A no właśnie, to jest bardzo dobry temat, który poruszyłeś, bo być może nie wszyscy, którzy nas w tej chwili oglądają, zdają sobie sprawę, o jakich my zagrożeniach mówimy, tak? Przecież wiesz, to jest tak, że tak naprawdę dopóki się nic nie stanie, to jest wszystko w porządku i udajemy, że nie ma problemu. Czyli nie dbamy, nie zapobiegamy, żeby coś się nie stało, tylko po prostu jak się coś stanie, no to już o rany coś się stało i działamy.
No tak, mężczyźni wiedzą o tym najlepiej, kiedy mają 36,7 na termometrze i są w stanie agonalnym.
No właśnie.
Ale kiedy pracujemy z tego typu urządzeniami elektronicznymi, które posiadają banki energii, baterie, musimy mieć świadomość tego, że ilość zgromadzona tam energii musi odpowiadać zapotrzebowaniu danych urządzeń. Niestety z tym, jak również z efektywnością działania, ochroną środowiska, a także wymaganiami pod względem ochrony środowiska, szukamy nowych rozwiązań. Tutaj pojawiają się baterie, które mają dużą ilość skumulowanej energii, a w związku z tym, że jeżeli dojdzie do ich uszkodzenia jakiegokolwiek, możemy niestety znaleźć się w takiej niebezpiecznej strefie i wpływ tych urządzeń, czy też potencjalnych efektów uszkodzenia tego typu urządzeń może być dla nas tragiczny.
Ale konkretnie, powiedzmy na przykładzie jakiejś konkretnej sytuacji, co się może stać z taką baterią?
Przykłady, jeżeli mówimy o przykładach, to samo uszkodzenie baterii mechaniczne może spowodować reakcję chemiczną wewnątrz. Czyli wyprowadzenie jej ze stanu komfortu spowoduje, że możemy doprowadzić do wyzwolenia dużej energii.
Okej. Dobrze, to uszkodzenia mechaniczne. A w jaki sposób jeszcze inny? Co może się stać?
Procesy przegrzania baterii.
Przegrzanie.
Jak zapewne Sobie przypomnieć, kilka lat temu był problem z bateriami w telefonach, które w procesie ładowania niestety przegrzewały się i dochodziło do uszkodzenia bądź też pożarów.
Przegrzewały się.
Stąd też należy pamiętać chociażby o tego typu sytuacjach.
No, przez to internet jest pełen filmików takich, że nie należy ładować baterii przy łóżku, bo może dojść do wybuchu pożaru, tak?
Zgadza się. Efektem tego może być chociażby z telefonu zwykłego komórkowego słup ognia o wysokości nawet 1,5 do 2 metrów, a czas palenia się maksymalnie 1 minuta, więc nie jesteśmy w stanie zareagować poprzez służby, więc musimy doraźnie szukać rozwiązań, które to zabezpieczą. Inną kwestią jest chociażby magazynowanie. Baterie, bateryjki zbieramy sobie na recepcji, ale dopiero kiedy uświadomimy sobie w zakładzie produkcyjnym, że tego typu wyrób jest odpadem, materiałem niebezpiecznym, to dopiero sobie uświadamiamy, że należy z tym odpowiednio postępować zgodnie z przepisami prawa.
No, temat bardzo intrygujący i szczególnie teraz na topie, w momencie, kiedy mamy bardzo dużo zdarzeń i w biurach, i w firmach właśnie, gdzie te baterie się przegrzewają, czy też wybuchają, więc, że tak powiem, super, bardzo świetnie. Cieszę się, że poruszysz go na konferencji, ale czy mógłbyś nam również powiedzieć, z czym jeszcze TopSerw pojawi się na konferencji, dlatego że wiele osób czeka, co będzie mogło zobaczyć, nie tylko posłuchać, ale też zobaczyć. Co będziesz się?
Ach, nie, te niemal 30 lat doświadczeń naszych to magazyny ognioodporne, magazyny chemiczne, wanny wychwytowe, kwestie bezpieczeństwa środowiskowego, jeśli chodzi o używanie sorbentów i zapobiegania wyciekom, wszelkiego rodzaju ochrona stanowisk pracy, czyli natryski bezpieczeństwa, oczomyjki bardzo istotne dla pracowników, jak również kwestie związane z ergonomią pracy czy bezpieczeństwem chociażby magazynów logistycznych, operowania wózkami widłowymi, zabezpieczenia pieszych, czy też ochrony maszyn, czyli systemów LOTO i systemów wygrodzeń.
Mariusz, i to wszystko zmieści się na konferencji?
To wszystko mieści się w aspektach bezpieczeństwa w zakładach produkcyjnych. Zbieramy doświadczenia, dzielimy się i szukamy takich rozwiązań, które będą adekwatne do zagrożeń i najodpowiedniejsze dla klientów.
Drodzy Państwo, indywidualne podejście, pełna gama rozwiązań, pełen profesjonalizm, no cóż więcej chcieć. Zapraszamy serdecznie do zapisów na naszą konferencję 16-17 kwietnia w Zielonce koło Warszawy. Praktyczne aspekty pracy oraz magazynowania materiałów niebezpiecznych. Zapraszam ja, Agnieszka Dembińska, jako organizator tej konferencji oraz
Mariusz Jędorowski jako prelegent i uczestnik.
dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam.
Dziękuję.
Widzimy się, mam nadzieję, na konferencji.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.